Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż zazwyczaj i to nie tylko dlatego, że się widzimy, bowiem chciałabym Wam opowiedzieć historię, która wydarzyła się dość niedawno, bo w kwietniu 2021 roku. W tej sprawie dokonano już aresztowania i oskarżeni oczekują na proces. Po ostatnim tego typu materiale, a była to sprawa Suzanne Morphew, która zaginęła w 2020 roku, otrzymałam wiele próśb od Was, aby opowiedzieć również o dodatkowych faktach, które wyszły na jaw już po publikacji tego materiału. Dlatego w drugiej części tego filmiku zrobię Wam również krótką aktualizację w tej sprawie. Zapraszam do wysłuchania. W dzisiejszej historii przenosimy się do Stanów Zjednoczonych i do stanu Nevada. To właśnie tam 45-letni Daniel Halseth mieszkał ze swoimi dziećmi, dwiema córkami Sierrą i Daną oraz synem Jordanem. W 2011 roku bowiem Daniel rozwiódł się ze swoją pierwszą żoną Elizabeth Haldlian, z którą miał właśnie trójkę dzieci. Daniel pochodził z Oregonu. Skończył studia zarówno na kierunku muzycznym, jak i biznesowym. Jednak w Nevadzie pracował w branży IT. Był również bardzo aktywny w mediach społecznościowych. Publikował dużo zdjęć swoich dzieci, podróży, treningów, jak również różnego rodzaju cytaty i grafiki motywacyjne. Daniel uwielbiał aktywność fizyczną, lubił grać na pianinie oraz gotować. Był pasjonatem podróży, wypraw oraz był również uzdolniony muzycznie. Daniel miał również swój własny kanał na YouTube, gdzie sporadycznie wstawiał filmiki ze swoich wypraw oraz miłych momentów w gronie rodzinnym. Jego pierwsza żona Elizabeth była najmłodszą kobietą wybraną do Senatu w stanie Nevada. Miała wtedy zaledwie 27 lat. Nie wiemy, czy o rozwód ostatecznie wystąpił Daniel czy Elizabeth, bo niektóre źródła wskazują, że zrobiła to właśnie Elizabeth, a niektóre twierdzą, że była to inicjatywa Daniela z uwagi na rzekomy romans kobiety.
Część artykułów sugeruje również, że Daniel przed zakończeniem tego związku był bardzo zaborczy i zazdrosny o swoją żonę. Kobieta wniosła w końcu zarzuty przeciwko niemu i mimo tych sprzecznych informacji jedno jest pewne, między nimi nie układało się wtedy najlepiej. Para toczyła też między sobą długą i zaciętą walkę o opiekę nad dziećmi. Mieszkali oni raz z ojcem, raz z matką na przestrzeni tych wszystkich lat. Po rozwodzie Daniel ożenił się ponownie z kobietą o imieniu Bogdana, jednak i ten związek nie przetrwał próby czasu i zakończył się rozwodem w 2019 roku. 7 kwietnia 2021 roku Daniel wrócił z jednej ze swoich podróży i wylądował na lotnisku w Las Vegas. Jego matka przez cały kolejny dzień próbowała się z nim skontaktować, jednak bezskutecznie. Byli oni w dość dobrej relacji i bardzo często ze sobą rozmawiali, więc była ona zaniepokojona, gdy nie otrzymała żadnej informacji zwrotnej od Daniela. Postanowiła wówczas skontaktować się ze swoją wnuczką, Sierrą. Ona powiedziała jej, że telefon Daniela jest zepsuty i to właśnie dlatego nie jest w stanie się skontaktować z Danielem. Jednak gdy kolejnego dnia, 9 kwietnia, nadal kobieta nie otrzymała żadnej informacji od swojego syna, to czuła, że stało się coś złego. Zadzwoniła wtedy do przyjaciółki Daniela, Peggy Newman, która jednocześnie wynajmowała Danielowi mieszkanie. Poprosiła kobietę, aby sprawdziła, czy Daniel jest w środku i czy wszystko z nim w porządku. Gdy Peggy dotarła do mieszkania i wraz z jednym ze swoich znajomych chciała wejść do środka, to odkryli, że drzwi wejściowe nie są zamknięte. W środku unosił się zapach dymu i duża część salonu była spalona. Postanowili więc przeszukać całe mieszkanie i koło garażu niestety odkryli zwęglone szczątki Daniela. Od razu wezwali policję. Biuro koronera potwierdziło później, że przyczyną śmierci mężczyzny były wielokrotne rany kłute w okolicach klatki piersiowej, szyi oraz pleców. Mężczyzna został ugodzony blisko 70 razy. Dodatkowo sprawca próbował później poćwiartować ciało, a gdy nie udało mu się tego dokonać, podłożył ogień, aby upozorować podpalenie i prawdopodobnie pozbyć się wszelkich dowodów na miejscu zbrodni. Podczas przeszukania domu śledczy znaleźli butelkę benzyny do zapalniczek, piłę tarczową z dodatkowymi ostrzami, piłę łańcuchową, ręczną oraz dwa scyzoryki. Na wszystkich tych narzędziach znajdowały się ślady krwi, a między zębami piły ręcznej znajdowały się również ślady ludzkich tkanek.
Choć miejsce zbrodni próbowano nieudolnie posprzątać, to można było dostrzec nawet naocznie bardzo wiele śladów. Policjanci znaleźli również paragony na piłę tarczową z dodatkowymi ostrzami, benzynę, rękawiczki, opakowanie ściereczek oraz wybielacz. Później okazało się również, że 8 kwietnia była żona Daniela zauważyła na ich wspólnym koncie bankowym dziwne transakcje i wypłaty z bankomatu. Ogólna kwota tych płatności opiewała na około 1300 dolarów i kobieta próbowała się skontaktować tego dnia z Danielem, gdyż takie aktywności na jego karcie płatniczej były bardzo podejrzane, lecz Daniel nie był już wtedy osiągalny. Podczas gdy policja dokonywała oględzin domu, pojawiły się tam dwie osoby, które okazały się być rodzicami 18-letniego Aarona Guerrero, który dzień wcześniej uciekł z domu i zdaniem jego rodziców na pewno przebywał z 16-letnią córką Daniela, Sierrą. Aaron i Sierra spotykali się od kilku miesięcy, jednak gdy rodzice odkryli, że spiskują oni za ich plecami i mają w planach ich okraść i za te pieniądze wspólnie uciec do Los Angeles, to rodzice zarówno Aarona, jak i rodzice Sierry zabronili się im dalej spotykać. W oczach Daniela ten zakaz miał chronić Sierrę, jednak dziewczyna oczywiście odbierała to w inny sposób. Miała 16 lat, to była jej pierwsza miłość, pierwszy chłopak i odbierała ten zakaz tak, jakby świat jej się zawalił, jakby to ojciec chciał zniszczyć jej związek. Śledczy dotarli do nagrań z kamer, na których widać, jak Aaron kupuje zarówno piłę tarczową, jak i inne rzeczy, które były wymienione na paragonie, który znaleźli w domu, a Sierra dokonywała zakupu wybielacza w supermarkecie. Dodatkowo na nagraniu z monitoringu widać, jak Aaron i Sierra 9 kwietnia odjeżdżają z miejsca zbrodni samochodem Daniela. Para została aresztowana w Salt Lake City kilka dni po morderstwie. Po zatrzymaniu policja skonfiskowała telefon Sierry i odkryła na nim filmik, na którym Aaron i Sierra przyznają się do dokonania morderstwa i żartują na ten temat.
I don't know what to say.
Welcome back to our YouTube channel. After murdering day 3 after murdering somebody.
Day 3. Wow! <laughs> Don't put that on the camera.
It was worth it.
And we had sex a lot today.
Mm-hmm. It was worth it. I got plenty of sex. I was payment for doing it. <laughs>
And no bleeding this time.
Mm-hmm.
We got through that. We overcame.
Mm-mm.
Yeah.
So yeah.
Wszystko więc wygląda na to, że Sierra pomogła brutalnie zamordować własnego ojca tylko dlatego, że zabronił on spotykać się jej z Aaronem. Sierra i Aaron obecnie przebywają w areszcie bez możliwości wyjścia za kaucją. Są oskarżeni o morderstwo, podpalenie, kradzież oraz nieuprawnione użycie karty płatniczej. 25 czerwca tego roku odbyło się pierwsze przesłuchanie, na którym para nie przyznała się do winy. Według prawa Nevady szesnastolatka będzie traktowana jako dorosła w procesie o morderstwo, jednak nie może ona otrzymać najwyższego wymiaru kary właśnie z uwagi na swój wiek. Jednak jej 18-letni chłopak może otrzymać nawet karę śmierci. Na tę chwilę to wszystkie fakty, jakie znamy w tej sprawie. Będę monitorować toczący się proces, więc jeśli będziecie zainteresowani aktualizacją w tej sprawie, to oczywiście ją dla Was przygotuję. Przejdźmy teraz do drugiej części materiału, która będzie poświęcona aktualizacji w sprawie Suzanne Morphew. Jeśli śledzicie mój kanał od niedawna i nie zapoznaliście się jeszcze z pierwszym materiałem, w którym przytaczam podstawowe fakty odnośnie tej sprawy, to wstawię tutaj link, który przekieruje Was do tego właśnie materiału. Suzanne zaginęła w 2020 roku. Kobieta wraz ze swoim mężem Barrym większość życia spędziła w stanie Indiana, gdzie urodziła się i wychowywała. Jednak para w 2018 roku postanowiła przeprowadzić się do Colorado, gdzie kupiła duży i okazały dom. Melinda Moorman, siostra Suzanne, już po aresztowaniu Barry'ego, który w maju tego roku został oskarżony o morderstwo swojej żony, udzieliła kilku wywiadów, które wnoszą dość istotne informacje do sprawy. Według Melindy Suzanne była bardzo skryta, nie lubiła dzielić się swoimi problemami z nikim, nawet z najbliższymi osobami. Starała się ze wszystkim poradzić sobie sama. Bardzo nie lubiła również konfliktów i konfrontacji. Uważała, że z odrobiną chęci wszystko da się naprawić. Suzanne miała za sobą walkę z rakiem i dwie chemioterapie.
Zdiagnozowano u niej chorobę po raz pierwszy jeszcze przed ślubem z Barrym w 1992 roku. Kobieta miała wtedy zaledwie 21 lat i zdaniem specjalistów było to bardzo niespotykane, że chłoniak wystąpił u tak młodej kobiety. Suzanne bardzo źle znosiła chemioterapię. Barry ją wspierał, ale jej stan był na tyle kiepski, że rodzina myślała, że kobieta przegra walkę z chorobą. Barry był cały czas obok, wspierał samą Suzanne, jak i całą rodzinę, a Barry i Suzanne nie byli wtedy nawet małżeństwem. Para bardzo się do siebie zbliżyła. Siostra Suzanne, Melinda, podkreśla, że do tej pory jest mu bardzo wdzięczna za tą pomoc, którą zaofiarował całej rodzinie podczas pierwszej walki Suzanne z chorobą. Melinda podkreślała również, że była bardzo zdziwiona tak nagłą decyzją pary o przeprowadzce do Colorado i że miała wrażenie, że Suzanne wcale nie ma ochoty opuszczać rodzinnego stanu. Wtedy też po raz pierwszy Suzanne wspomniała siostrze, że chyba nie najlepiej dzieje się w jej małżeństwie z Barrym i że możliwe, że Barry ma romans. Jednak nawet wtedy Suzanne potraktowała ten temat dość powierzchownie, nie chciała wchodzić w żadne szczegóły. Siostra pamięta, że powiedziała jej tylko, że jeżeli między nią a Barrym są jakieś nierozwiązane problemy małżeńskie, to będą z nimi zarówno w Indianie, jak i w Colorado, że nie da się od kłopotów po prostu tak uciec, że po prostu trzeba je będzie rozwiązać. Siostra twierdzi, że możliwe jest, że między Suzanne a Barrym już dawno działo się coś niepokojącego, lecz w związku z tym, że Suzanne raczej starała się ukrywać swoje problemy, to nawet najbliżsi mogli nie dostrzec żadnych znaków ostrzegawczych. Przed przeprowadzką do Colorado Suzanne miała nawrót swojej choroby, lecz i tym razem udało jej się wygrać z chorobą. Para jednak miała również problemy finansowe. Nie udało im się sprzedać swojego domu w Indianie przed przeprowadzką do Colorado i tak naprawdę to ojciec Suzanne pożyczył im sporą sumę pieniędzy, aby mogli w ogóle kupić nowy dom w Colorado. Miała to być krótkoterminowa pożyczka aż do momentu, gdy dom w Colorado po prostu uda się sprzedać. Jednak nie spisano żadnych dokumentów, które zobowiązywałyby Suzanne i Barry'ego do spłaty tej pożyczki. Jednak dom w Indianie długo stał pusty. Nie udało się go sprzedać i pod naciskiem pozostałych członków rodziny ojciec Suzanne postanowił skontaktować się z parą i poprosić o spisanie umowy pożyczki. Nie chciał od razu nalegać na spłatę całej należności, chciał po prostu sformalizować tą transakcję.
I wtedy telefon odebrał Barry. Powiedział, że bardzo mu przykro, że teść mu nie ufa i przekazał telefon Suzanne, bo jak twierdził, to właśnie swojej córce ojciec pożyczył pieniądze. I właśnie w taki sposób niektórzy z byłych współpracowników Barry'ego również go wspominają, jako typowego samca alfa, wielkiego manipulanta, który bardzo szybko wpadał w gniew i był taką typową osobowością narcystyczną i kontrolującą. 8 maja 2020 roku siostra Suzanne Melinda otrzymała od niej bardzo długiego SMS-a. Była wtedy zaskoczona, bo nie była to kontynuacja wcześniej prowadzonej konwersacji, była to po prostu informacja od Suzanne. Treść tego SMS-a nie jest jeszcze ujawniona, jednak Suzanne już wtedy obawiała się o swoje bezpieczeństwo i w tej wiadomości bezpośrednio nawiązywała do swojego związku z Barrym. Już po zaginięciu Suzanne Barry kontaktował się również ze swoim teściem, gdy zajmował się formalnościami związanymi z ustanowieniem kurateli, aby móc sprzedać ich wspólny dom w Indianie. I w tej rozmowie użył w stosunku do teścia sformułowania: wiesz, że kochałem twoją córkę. I ta forma przeszła bardzo zapadła w pamięć ojcu Suzanne, jednak nie doczekał on ani aresztowania Barry'ego, ani procesu, gdyż zmarł w listopadzie 2020 roku. W lutym 2021 roku Barry został uchwycony przez reporterów z rudowłosą kobietą i spekulowano wówczas, że mogła być to kobieta, z którą miał romans. Jednak ta informacja nigdy nie została potwierdzona. Po aresztowaniu Barry nie współpracował już z policją. Od razu postanowił skontaktować się ze swoim prawnikiem. 18 maja tego roku postawiono mu kolejne zarzuty i tymi zarzutami były świadome ukrycie, pozbycie się lub okaleczenie ciała, jego części lub szczątków. Posiadanie broni i tu spekuluje się, czy policja jest faktycznie w posiadaniu broni, która należała do Barry'ego, czy jest w posiadaniu dowodów na to, że Barry kiedykolwiek taką broń posiadał. Nie wiemy również, czy ta broń była narzędziem zbrodni. Kolejnym zarzutem, jaki został Barry'emu postawiony, było oddanie sfałszowanego głosu. I tutaj podobno w wyborach prezydenckich w 2020 roku Barry oddał w imieniu Suzanne głos. I potem tłumaczył się, że jest pewny, że Suzanne zagłosowałaby w tych wyborach na Donalda Trumpa, więc nie wiedział, że jest to przestępstwem.
W USA dokumenty sądowe są zazwyczaj ujawniane w ramach prawa dostępu do informacji publicznej. Jednak w tej sprawie tak się nie stało. Obrona już na samym początku wystąpiła z wnioskiem o ograniczenie publicznego dostępu do tych danych, powołując się na ochronę córek Morphew, czyli Mallory i Macy, oraz prawa Barry'ego do uczciwego procesu. Sędzia przychylił się do tego wniosku i ograniczył dostęp do tych danych, właśnie z uwagi na ochronę córek Morphew. Sam nakaz i dokumenty związane z oskarżeniem są bardzo obszerne. Obejmują około 130 stron i media postulowały, aby sąd udostępnił choć zredagowaną wersję tego dokumentu, która zawierałaby podstawowe, kluczowe i najważniejsze informacje. Jednak sąd i ten wniosek oddalił, powołując się na to, że zredagowanie tego dokumentu byłoby zbyt czasochłonne. Na chwilę obecną wszystkie dokumenty w tej sprawie są więc niejawne, co wzbudziło ogromne oburzenie mediów, którzy złożyli już odwołanie od decyzji sędziego w tej sprawie. Prawdopodobnie nie znamy więc ogromnej ilości faktów, które strona oskarżenia ma w swoim posiadaniu, więc w przyszłości wyjdą prawdopodobnie na jaw jeszcze nowe informacje. I to już wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy od czasu do czasu chcielibyście posłuchać o bardziej aktualnych sprawach, które nie znalazły jeszcze swojego finału, tak jak akurat te sprawy z dzisiejszego odcinka. Chciałabym w tym miejscu również Wam bardzo podziękować, że jesteście ze mną, za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz i bardzo się cieszę, że jest Was coraz więcej. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia niebawem. Pa!